Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Rossmanna i dzisiaj Wam pokażę hity, które warto kupić. Kremy do rąk Yopa, wszystkie wersje mają cudowne składy, fajne technologie, mega regenerują dłonie. Chemia domowa, płyny do prania, Ecofroid, cudowne składowo, wersja uniwersalna, wersja do koloru, często w Rossmannie na promocji w mega atrakcyjnych cenach i są bardzo wydajne. Kremy do rąk Kamil, których składy są fantastyczne. Są to kremy regenerująco nawilżające, mają troszeczkę bogatą konsystencję, ale warto. I ten jeden jest wycofywany właśnie, ma żółtą cenówkę Protect. No i sobie zobaczcie, skład jest cudowny. Mamy tutaj ekstrakt ze słodkich migdałów, mamy tutaj ekstrakt z rumianku, mamy tutaj emolienty, mamy tutaj bardzo dużo substancji nawilżających. Także jest to fajny krem do rąk, który można obecnie kupić na ostatniej szansie w Rossmannie. Tak samo sytuacja się ma z kremem cztery pory roku, wersja mm, aloesowa. Także prezentuje się on w taki oto sposób. On nie jest aloesowy, on jest miętowy, przepraszam, <laughs> miętowy. I tutaj mamy skład. Zobaczcie, ten skład jest wypchany po brzegi też fajnymi składnikami aktywnymi. Hydrolatem pomarańczowym, mamy tutaj między innymi olej kokosowy, mamy tutaj masło shea, olej słonecznikowy, inulinę probiotyk, witaminę E, emolienty, glicerynkę. Skład jest fantastyczny. Cudowne składowo żele pod prysznic Jopów Vitamin C Glow, Peptide Renew, jak i Hyalurohydrate. Także jak najbardziej są mega gęste, mega wydajne. Moim ulubieńcem jest ten niebieski, pierwszy królujący, który stoi tam na dzielni. Także on jest moim ulubieńcem. Fajnie się pienią, skutecznie myją ciało. Uwaga, uwaga! Te olejki od Isany nie nadają się jako sera silikonowe, bo one nie mają silikonów. Finalnie mogą zlepić włosy i mocno je przetłuścić, więc zdecydowanie używajcie ich jako produktu do olejowania włosów. Możecie nimi olejować włosy, bo one się nie nadają jako sera zabezpieczające końcówki. To są czyste oleje, czyli to tak naprawdę przetłuszczacie sobie włos od razu po aplikacji. Także warto je spożytkować jako produkty do olejowania włosów, a przyniosą Wam zdecydowanie o wiele, wiele więcej korzyści niż pozostawianie zlepionych, tłustych, klejących włosów. Odżywki od Isany, tutaj te wszystkie wersje, które Wam pokażę, mają dobre składy. One są tanie jak barszcz, są takie uniwersalne, dla wymagających włosów mogą się nie sprawdzać, aczkolwiek na przykład do emulgowania oleju po olejowaniu włosów mogą być idealne, także jak najbardziej. Jeżeli byliście nimi zainteresowani, proszę bardzo. Fajne składy, niska cena, minimalistyczna, prosta baza recepturowa w kosmetyku. Także ja tutaj naprawdę nie widzę żadnych przeciwwskazań.
Także macie wersję czarny bez truskawka, makadamia, pomarańcz, także naprawdę tutaj zmysły nasze będą pobudzone różnymi zapachami z różnej kategorii. Tutaj macie taki serum, takie serum do ciała od Isany i ono jest bardzo lekkie jak woda. Ono szybko się wchłania, nie dla wymagających skór. Jeżeli chcesz lekkiego nawilżenia, to tak. I ta sama sytuacja, jeżeli chodzi o witaminę C. Jeżeli poszukujesz bardzo mocnego natłuszczenia, bogatej formuły, to nie. Ten produkt ma lekką konsystencję, nawilża, rozświetla. Produkty do demakijażu od Lirene Cera Wrażliwa są bardzo dobre składowo. Płyn micelarny, płyn dwufazowy do demakijażu oczu, delikatny żel micelarny do mycia twarzy. Także jak najbardziej wszystkie produkty w portfolio produktów oczyszczających Lirene, skóra wrażliwa, mają dobre składy, wszystkie. Czego niestety nie mogę już powiedzieć o pielęgnacji. Bardzo mi przykro, ale pielęgnacja ma nieakceptowalny skład. Chociaż dobrze, że mamy dobre produkty do skóry wrażliwej, do mycia jej. Także pianeczka też jest super delikatna. Troszeczkę jej więcej trzeba dać, aby się spieniła. Triche. Wszystkie produkty w portfolio mają dobre składy. Nie ma ani jednego syfu. Tutaj mamy szampon oczyszczający, który reguluje nadprodukcję sebum na skórze głowy, czyli stabilizuje funkcjonowanie gruczołów łojowych. Oczywiście on sam to zrobi po jakimś długim czasie, więc warto się wspomóc tutaj regularnym peelingowaniem skóry głowy i wcierkami, aby szybciej uzyskać ten efekt stabilizacji gruczołów łojowych. Szampon warty uwagi, warty zainteresowania, warty swojej ceny. Szampon nawilżający do codziennej pielęgnacji. On też ma tutaj fajne składniki, między innymi kwas galusowy, który wykazuje mocne działanie nawilżające i ochronne przed T W L. Także on się sprawdzi przy skórze głowy, która jest po prostu sucha. Delikatnie oczyści, nie pogorszy jej stanu, nie naruszy bariery hydrolipidowej. Także można śmiało powiedzieć, że jest to taki a la szampon do zadań specjalnych, dostępny w Rossmannie. Często ta seria jest na promocji, warto skorzystać. Płyn peeling do skóry głowy ma dobry skład, ale gdybym miał go porównać pomiędzy nim a Jop Grow, moim ukochanym zielonym, wygrywa Jop. Zdecydowanie peeling do skóry głowy Jop Grow z Hebe zielony robi większą robotę, mocniej złuszcza, jest bardziej regulujący i jego efekty są po prostu odczuwalne niemalże po jednym zastosowaniu. Tutaj mamy bardzo delikatną koncentrację składników aktywnych, także jeżeli nie macie innych opcji, no to ostatecznie spoko. Tutaj macie odżywkę wzmacniającą, która również ma czysty skład, zero jakichkolwiek zastrzeżeń. Ona ma w składzie ceramidy i ma również w składzie proteiny, więc lepiej jej nie stosować codziennie, maksymalnie dwa razy w tygodniu, bo ona nie jest czysto proteinowa, ona jest tutaj dobrze dograna, ale nigdy w życiu nie do codziennego używania, kochani. Nie do codziennego używania, bo zawsze może być Ta zasadność, że jednak dojdzie do przeproteinowania włosów, no i będzie lipa. Tutaj macie serum łagodzące do skóry głowy. Ono wykazuje bardzo silne właściwości nawilżające skórę głowy. Ono ma trehalozę, ono ma właśnie ektoinę, która wykazuje właściwości regenerujące, wspierające barierę hydrolipidową. Ta wcierka nie będzie hamowała wypadania włosów, ona nie spowoduje przyrostu baby hairów. Jest to produkt do zadań specjalnych, on ma nawilżyć i ukoić skórę głowy i tylko na to liczcie, stosując ten mm, produkt. Tutaj macie wcierkę na porost włosów. Wygląda ona tak, ona ma tutaj w składzie też peptydy. Jeżeli chodzi o hamowanie zaawansowanego wypadania włosów, może być za słaba. Do umiarkowanego wypadania włosów może być idealna. Czy przyspieszy wzrost? Myślę, że tak, ale nie liczcie na jakieś mega spektakularne rezultaty w dość krótkim czasie. Ale wcierka ma dobry skład, nie mogę złego słowa powiedzieć, także jeżeli Was korcił ten produkt, interesował, jarał Was, tak można powiedzieć, no to mogę go polecić. Serum łagodzące jest naprawdę spoko. Balsamy do ciała Fluff, czyli Nacomi, różne wersje zapachowe, ich konsystencja jest taka pomiędzy, ale mają cudowne składy, świetne technologie, świetne nawilżacze, także jak najbardziej polecam. To są produkty warte każdej złotówki. Same nawilżają, odżywiają skórę ciała, także jak najbardziej ja tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń co do tych produktów, bo one są efektywne i skuteczne, robią robotę. To, co producent mówi, to jest prawda. Także składy są emolientowo-humektantowe, mówimy tutaj o realnym, mocnym nawadnianiu skóry. Także tylko dostosowanie odpowiedniego pod siebie zapachu, bo zapach też ma znaczenie i abada. Masło do ciała ceramidowe Bielenda Hydrolipidium mocno regeneruje B H L, mocno nawilża skórę, także śmiało Wam polecam. Kochani, na dzisiaj to tyle. Jeżeli się podobało, łapka w górę, buziaki wielkie, papa.